Nie chcę, nie napoję się, kunia boję się, kunia boję, bo jestem młoda. Nie chcę, nie napoję się, kunia boję się, kunia boję, bo jestem młoda. Nie chcę, nie napoi się, kunia boi się, kunia boi, bo jestem młoda. Nie chcę, nie napoi się, kunia boi się, kunia boi, bo jestem młoda.
Siema, dzisiaj e, smutni i weseli bardzo. <laughs> Kilka wiadomości było takich, co <laughs> zostaliśmy zgaszeni jako gwiazdy. <laughs> Ale nic, buzie uśmiechnięte, <laughs> my robimy swoje.
Niestety.
Akcja obornik.
Buzie uśmiechnięta, ale w środku jednak rozpa. <laughs>
Dobra, akcja obornik. Eee, pod ziemniaki.
Marek?
Wozimy.
<laughs>
E, na obiad pizza była. Ale dwa kawałki zjadłem tylko.
Zapomniałem, że na kamerze to muszę bliżej stać. O, <laughs> ale grubo. <laughs> O. Nie no, <laughs> jest grubo. Dobra, przy okazji tak, na telefon nagram. O. Tak to wygląda. <laughs> A więc tak, tak powstają TikToki. Nie, tutaj, o, no nie mogę palców ułożyć. Tutaj powiem wam, że jest sporo do wożenia. Wsio na, tam wsio po horyzont, jak to były. Wsio po hor- horyzont nasze. Ogólnie dzisiaj jest dzień dwudziesty piąty marzec. Ciepło, jest ile tam chyba dwanaście stopni. Eee, ale dzisiaj jest dzień założenia eee, Instagrama, znaczy to jest akurat mój, ale założenia Instagrama AgroFarm.
Kurczę, sobie tak dzisiaj ogólnie zdałem sprawę, że ja jako maturzysta piąta klasa technikum, yy, dziś jak mamy dwudziesty piąty, to za trzy dni dowiem się, jak poszły mi <laughs> egzaminy yy, zawodowe. Trzy zdałem, trzy na cztery zdałem, co wiem. Jeszcze na jeden czekam właśnie na wyniki, a towaru, no sami patrzcie, trochę jest. No. Oky. Oky L pięć. Tak dokładnie jest to model tej oto ładowarki. Bo dużo ludzi myli ją. Yy, szczerze nawet nie powiem jaki model, bo, bo nie wiem dokładnie. Ale dużo ludzi właśnie yy, myli z jakimś takim podobnym modelem.
Robota idzie. Sama.
Wszyscy coś gdzieś robią.
Tylko my nic nie robimy. <laughs> To nic. My z- zrobimy metalowe.
Ważne, że się nagrało. A, tu już jest metalowa.
Ale powiem ci, że też się zgięła.
Toż to tak pierdzielnęło, no. Wiesz, jaka to zbita kupa była?
Nie wiem.
<laughs> Ale aż prychłem tak, że, że hit. <laughs>
To nic.
No dobrze wyszło.
Płakać nie będziemy.
Nagrałeś? Nagrałem.
Mówiłem, nagrywaj. Zawsze jak nagrywasz, to się musi coś yy, popsuć, połamać. Siemano. Dzisiaj wozimy obornik pod ziemniaki. Kończymy w sumie. Jeszcze nam został jeden rozrzutnik, góra dwa. W ciągniku ciepło. Na zewnątrz trzeba kurtkę założyć. Niby słońce świeci, ale ten wiaterek jest dość chłodny. A najgorsze właśnie jest to zbieranie resztek. Jeszcze jak jest kupa, cała tam y, ćwiartka, bajki, ale jak już sama końcówka do zbierania, to to jest zsuwanie tego obornika w, w lewo, w prawo, do przodu, do tyłu. Trochę zrobiliśmy nagrań z drona. Eee, no i tyle. Będzie. Jakiś vlog powstanie. Nie wiem, to już dziesiąty. <laughs> Już będzie dziesiąty vlog. No i co? Rozwieziemy to, weźmiemy orkę, zrobimy. Będziemy wozili jeszcze dzisiaj e, pod kukurydzę. E, no musimy rozwieźć. Tam może będzie koło e, siedmiu rozrzutników, ośmiu.
Ta kupa e, leży już e, jakieś pięć miesięcy. No ale widać, zaczyna się masełko robić. Pomału, pomału i będziemy się szykowali na sadzenie. Tak jak mówiłem, tutaj będą rosły ziemniaki. E, tam po drugiej stronie drogi e, siejemy marchewkę. Mm. No i coś wam nagram e, z tego siewu. E, opowiem siewnik. Więc po tym vlogu będzie kolejny e, siewu i opisu tego siewnika samoróbki, nie? E, bo było dużo pytań właśnie, jak on jest zrobiony, jak to działa. No ja jestem zadowolony z tego siewnika. No i kończymy wożenie. Tak jak mówiłem wcześniej, tam jeszcze naskrobiemy jakiś rozrzutniczek. Eee, zobaczcie, w ciągniku ciepło. Wyjdziesz na zewnątrz, zimno. Eee, no, no mamy marzec. Eee, pogoda jest jaka jest. Eee, dwa dni temu u nas popadało. Spadło piętnaście litry na metr kwadratowy. Dużo, niedużo. Trzeba się cieszyć z tego, co było. No wegetacja już rusza. Pierwsza dawka azotu poleciała na zboże ozime. Zastanawiam się, co robić z drugą. Zawsze u mnie była tylko jedna dawka. Dobrze, niedobrze. Ja myślę, jeżeli jest na oborniku, to wystarczała ta jedna dawka. No dzisiaj e, zastanawiam się właśnie, czy nie, nie dać tam nawet e, sześćdziesięciu kilogramów na hektar, tak skromnie mocznika. No zobaczymy, jeszcze pójdę w oględziny, e, jak to wygląda.
Ale z tym będzie koniec. <laughs> Spokojnie w dwudziestu czterech godzinach się zmieszczę. Bo wczoraj dość późno zacząłem wozić ten obornik. To spokojnie do siedemnastej orka będzie zrobiona. Ale koparę wiozą. Nie wiem, czy zobaczycie, a raczej nie. Ale potężna. Skręca czy prosto jedzie? Ale łycha. No duża. Ciężarówka, która ciągnie, sam ciągnik siodłowy ma cztery osie. Nieźle. Nie nagrywałem tego, bo... O, ktoś przyjechał. Słuchajcie, mm, złapałem kapcia. Wiecie w czym? W pługu. Zaraz krótkie nagranie, jak go, <laughs> jak go, jak kleję, no co? Dętka, dętka musi być nowa. Nie idzie tego zakleić, już ponieważ dlatego, że <laughs> wyrwało. Dobra, e, jadę po nową dętkę. No i co, zakładamy, jedziemy, jedziemy orać. Na polu czarno. Tak to wygląda. Ciekawe, czy się nam uda to przyorać. Oto tymi ibiskami. Tam ktoś idzie. Jest spostrzeżenie. <laughs> Dobra. Działamy. <laughs> Zapraszamy, zapraszamy.
Tak się zastanawiałem, czy masz kamerkę, czy nie.
Mam, tylko mamy nawet dziesięć minut nagrywania.
Wiem, bo ja stałem, robiłem. Na dole jeszcze dziesięć minut.
Wow. Uda, udało ci się.
osiem minut usunąłem.
Nie chciało mi się bardzo wychodzić.
A co?
No nie chciało mi się jechać orać.
<laughs> Ja zauważyłem.
<laughs> Nie, trochę przy drzewie siedziałem z dziadkiem. Dobra, działamy.
O, ziemniak? Nie, kamień.
Ale kryjo. Moje zagonówki podobnie. Dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, zapraszam, bo zimno na dworze, zimno. W sumie u mnie też szybko otwarta.
Zimno jest. Tak nieprzyjemnie. Jeszcze tyle tego obornika jest, że on nie obraca.
Yy, tak troszkę
O tamtą kupę jak kopałem, to musiałem powietrze łykać, bo się żem tak męczył.
można było winny wziąć, ale dobra. Tak wolniej jeżdżę, żeby nie wyrzucało tego. Jak weźmiesz szybciej, to dość mocno wyrzuca.
Ale ładnie kryje. No mówię, że moje zagonówki trójki tak samo.
Kryją? To ja ci wierzę.
Nie?
Oczywiście każdy dobry film ma reklamę, więc zapraszamy. <laughs>
Jak to reklama? A, i teraz widać reklama.
I teraz będzie reklama. Co?
Tam znowu sarny ma też mi się wydaje.
A jak? Są.
A mam nagranie z nich. Tylko białe dupy się świecą. <laughs> Wkurzyło się tego.
Ja myślałem, że ty ich dogonisz.
Nie dało się.
Jak się nie dało?
No nie dało się, na maksa pchnąłem i prędkość jest ten, blokada prędkości była.
A. Będę musiał się do Zenoxa ukłonić nisko, bo już druga pierś jest dziurawa. Odkładnie będę musiał wymieniać, wiesz?
Całe?
No. Tak z przodu się powydzierały, jak żyletka są już. A z tyłu, a tu na końcach są grube centymetr. Nie wiem czemu tak. A jakieś auto się zatrzymało koło mnie.
Ale i ptaki są. Nie?
No.
Ale ktoś kredy grubo posypał. Nie wiem kto. Ja nie wiem kto podpali. Straż pożarna jedzie?
Ja też nie wiem.
Mówi chyba Jadwiga. Ty nie znasz tego?
Nie.
Styrta się pali. Witam! Kolejny dzień wożenia nawozów, znaczy w sumie pierwszy dzień, ale wożenia. Wczoraj wodziliśmy wapno e, i Izydor siał. Ja woziłem, uwaga, teraz chwila, muszę redukcja na dwójeczkę. Się nie da wysiedzieć. I co?
Dzisiaj powozimy nawóz, posypiemy i co? Tutaj oczywiście, oj, muszę trójką jechać, bo się nie da wysiedzieć, bo jest zamarznięte jeszcze. Także nie zdziwię się, jeżeli będę musiał zruszyć czymś to, chyba że posieję to. Jaka dawka, ktoś się zapyta? Szczerze? Ile ustawię, tyle wyś- ile, ile wsypię, tyle wysieję. Uwaga. Hop! Hop! Kurna, mać! Się nie da wysiedzieć, no. Panie i panowie! Nie da się siedzieć. Dobra. Ja muszę dwoma rękami, rękoma kierownicę trzymać, bo tu się nie da wysiedzieć. Dobra, widzimy się przy siewach. Witam. Tak jak mówiłem, siejemy sześćdziesiąt w akcji. Kurzy się obowiązkowo. Jesteśmy na siewach owsa. I co? Lecimy, rozkładamy znaczek. Już się, powiem wam szczerze, powoli zimno robi, chłodno. Eee, dobra, teraz tak. Eee, e, e. Tu jest dobrze, tu jest dobrze. I co? Siejemy! Działka półtora hektara. Trochę wyżej. Strasznie duże problemy były, żeby w ogóle wyjechać, siać tym siewnikiem. Eee, ale chyba, chyba zrobiliśmy. Okaże się. Tutaj jest w ogóle zamarznięte jeszcze. Kurde. To się siać odechciewa. Jak tu zamarznięte wszystko. Już nie było wcale takiego mrozu, żeby tutaj było dalej zamarznięte.
O! Ładnie porobił tatko mój. Czego tak skrzeczysz? Musiałem ogólnie podnieść yy, te... Jak one? Te za, na samym końcu, te co zagrabiają. Bo był okropny problem z nimi. Cały czas po drodze szurowały. Czy jak zawracałem do tyłu, cofałem, to calutki czas się wyginały w każde strony świata. O, jej, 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 jej. Ale powiem wam, że wspomaganie mam w traktorze. Tak, nie przesłyszeliście się. Mam wspomaganie, a nazywa się ono firmy Amazon. Dobra, ile ja tu zasiałem? dziewięćdziesiąt dwa ary. Fu. Czy rurka jest jakaś zapchana? Nie ma żadnej. Wszystko czyste. Dobra. Ja sieję. I co? Dzięki za oglądanie. Yy... Widzimy się w następnym vlogu. I co? Do następnego!